I am Iron Man.
Witajcie! Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie Ironmana. Pierwszego Ironmana. Chcę o nim zrobić odcinek. I tak naprawdę ostatnio obejrzałem specjalnie właśnie po to Ironmana pierwszego, który powstał w 2008 roku, znaczy został wydany w 2008 roku, żeby móc z wami jeszcze raz go omówić. Nie dowiecie się na razie dlaczego tak, natomiast przejdźmy do omawiania mojego Ironmana, mojej ulubionej postaci z całego Marvela i MCU, którą tak naprawdę najbardziej lubię oglądać. I jest to jednak Iron Man. I tak, wyreżyserował go Jon Favreau, chyba Favreau, tak się czyta, jest francuskie imię chyba, tak mi się wydaje, <laughs> który po sprawdzeniu oczywiście wszystkiego w odpowiednich źródłach okazało się, że grał bodyguarda Tony'ego Starka, czyli pamiętacie tego gościa, co cały czas łaził za Tony'ego Starkiem, ochraniał i tak dalej, to był oczywiście reżyser, który stwierdził, że chce pograć w filmie, który robi. Ja w sumie całkiem spoko pomysł, nie powiem, ja też chyba jakbym robił film, to bym chciał w nim pograć i to całkiem akurat mu dobrze wyszło. Aczkolwiek no miłe zaskoczenie jednak, jeśli patrzę na to, że nagle Jon Favreau, czy no Favreau gra w filmie, jest reżyserem, kurde, no żyć nie umierać. Więc generalnie takie całkiem, całkiem spoko to moim zdaniem jest. Słuchajcie, sądzę, że może przejść na przykład do czegoś takiego, jak pokazał Jon Favreau Iron Man na całą postać w pierwszym filmie Tony'ego Starka i Iron Mana, jak to zostało ukazane, jak została pokazana ta postać. Ta postać została pokazana moim zdaniem bardzo tak w miarę dobrze, w sensie na początku mamy takiego bogatego, zapatrzonego w siebie w Amerykę, no oczywiście w Amerykę, że mieć z nim dobry układ, ale ogólnie zapatrzonego w siebie człowieka, który no nie miał ojca, bo stracił ojca wcześniej, no i ogólnie ma pieniądze, ma firmę, w wieku 21 lat przejął tą firmę i tworzy broń i sprzedaje tą broń, jest bogaty i generalnie praktycznie, no wiadomo, jak każdy bogacz. I potem nagle wyjeżdża na misję za granicę i tam zostaje postrzelony przez własną broń. Widzi, jak tą broń wykorzystują nielegalnie rząd izraelski, może nie izraelski, nie wiem w sumie kto tam był za bardzo, tak, to był jakiś Araby, no, złe porównanie do Izraela, ale no wiecie, te kraje tam, w każdym razie, w tamtym rejonie.
No i dalej mamy pokazanie, jak Tony Stark staje się tym Iron Manem, jak wymyśla w jaskini, obmyśla pomysł, jak stworzyć zbroję wraz ze swoim pomocnikiem, pomagierem, nie pamiętam teraz, jak on miał na imię, ale to ten taki fajny w czapeczce, znaczy bez czapeczki gość, który no niestety umarł. No i potem, prawda, przyjeżdża w końcu, wraca, pozwalają mu wrócić, w sensie odnajduje go wojsko, wraca i tam staje się Iron Manem. Bardzo dobre ukazanie postaci, jeżeli mam być szczery, bo to jest taki progres w stronę dobrego, progres w stronę tego, że zobaczył, co się dzieje, jak to wygląda i wtedy zaczął tak powoli dochodzi do tego wyższego pułapu i tak dalej, i tak dalej. I stał się bohaterem, stał się gościem, który może sterować jakąś większą sprawą, że tak powiem. Całkiem, całkiem dobry pomysł. Całkiem to jest takie good, good, dobrze pokazane. Na przykład Jon Favreau, czy tam Frau, czy Fara, no wiecie, nie umiem tego wymówić, jak całkowicie, więc Jon Frau, powiedzmy. Faru, Jon Favreau, o. Uczestniczył grając, znaczy obok Johna Ironmana i <laughs> grając obok Ironmana, znaczy obok Tony'ego Starka, obok Roberta Downey Jr. mógł pilnować cały czas, jak on sobie radzi z tą rolą i cały czas go tam poprawiać coś i to też inaczej jest, jak reżyser siedzi gdzieś z tyłu za kamerą i patrzy i mówi to, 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 a inaczej jak gra i rzeczywiście pokazuje i robi i tak dalej. Jakoś to inaczej moim zdaniem te filmy wykazują. Mamy tam takie piękne sceny właśnie, wracając jeszcze do tego, że mamy ten progres, kiedy on wyjeżdża, dostaje odłamkami swojej własnej broni i w jaskini ratuje go ten gościu, który zna różne języki, jest Amerykaninem i w ogóle zna go oczywiście jako... No i tam Tony Stark nagle wyjeżdża, znajduje się, praktycznie ginie. Czuje coś, co to znaczy śmierć. Też wcześniej można pokazać, że to jest taki rzeczywiście bogaty człowiek, który cały czas lubi seks i tak dalej. Nie boję się tego słowa. I potem nagle przyjeżdża i zdaje sobie sprawę z tego, po tych 3 miesiącach spędzonych w jaskini, zdaje sobie sprawę, że kurde, jednak chce się ustatkować, chce mieć żonę, bo zakochuje się w Pepper Potts, znaczy stwierdza, że jednak Pepper Potts, no to jest ta kobieta, na której mu zależy. Nie chodzi już tak często na takie imprezy znowu i generalnie staje się tym Iron Manem i generalnie zwalcza swojego głównego wroga, który chciał go zabić, czyli jego najlepszego przyjaciela, jego ojca, coś w tym stylu, no, który też miał prawo być zły, bo nagle, wiecie, pojawia się to Robert Downey, znaczy to Tony Stark i mówi: ej, słuchaj, mam 21 lat, przejmuję twoją firmę, którą opiekowałeś przez 21 lat, bo po mojej śmierci mojego starego. Sorry, nie będzie już pieniążków. <laughs> No to tak trochę też bym się wkurzył, nie? Sądzę o całokształcie, tak teraz powiem troszeczkę, że sądzę, że ten film całokształtowo jest bardzo dobrze pokazany. I ten progres postaci jest dobrze pokazany, i to, jak potem on staje się tym Iron Manem, jest dobrze pokazane. Nie jest to pokazane tak, że nagle buduje sobie zbroję, bo tak, tylko po prostu buduje sobie zbroję, bo zbudował ją w jaskini. Jak trafił do tej jaskini, jest pokazane, jak trafił do tej jaskini, jest pokazane, jak trudno mu było, jak rzeczywiście siadł na psychikę to, że nie ma nikogo, do kogo mógłby wracać i nagle takie, o kurde, no ja nie mam w sumie do kogo wracać, nikogo, nikt na mnie nie czeka. I w tym momencie przypomina mu się Pepper Potts i zaczyna myśleć, że musi wrócić do niej, żeby potem jej powiedzieć, jak bardzo mu zależy na niej. I to jest też świetnie pokazane. Świetnie jest też pokazane to, jak on potem zaczyna już poza tą jaskinią, w swojej jaskini, stwierdza, no, że musi coś dalej, że ta zbroja, to co wymyślił, jest tak genialne, ale musi to troszeczkę mógłby zmienić, jak wiecie, na mniejsze, takie bardziej lepsze, w końcu ma dostęp do wszystkiego i zaczyna rzeczywiście jakoś to robić. I tak sobie radzi i tak dalej. I nagle objawia mu się oczywiście główny antagonista tego wszystkiego, ale on sobie z nim radzi. No, to jest takie to pokazanie antagonisty, który kradnie jego strój i stara się robić to samo, co Tony Stark, żeby... To jest takie trochę głupie, nie mogli wymyślić, że antagonista główny Tony'ego Starka będzie jakoś inaczej, to nie wiem, coś innego wymyśli, a nie jego pierwszy prototyp zbroi, no ale z drugiej strony no spoko, no też nie jest źle, tak? Też jakby może być. Może być. Ogólnie oczywiście ja temu filmowi daję 10 na 10, jeżeli chodzi o moją ocenę, ponieważ no Iron Man jest moją ulubioną postacią. Oczywiście niektórzy wolą Kapitana Amerykę, jeżeli chodzi o jakiekolwiek filmy, natomiast Iron Man pokazuje takie, że jest to bogaty człowiek, który przechodzi pewną drogę siedząc w jaskini i tak dalej i dociera do momentu, kiedy stwierdza, że o kurde, jak byłem blisko od śmierci, Muszę coś ze sobą zrobić, muszę to zmienić. Oświadcza się Pepper Potts, zaczyna być mądrzejszy, też ma pieniądze. Kapitan Ameryka nie ma pieniędzy, ale do tego jeszcze przejdziemy w innych częściach tych filmów o filmach. Chciałem wam jeszcze powiedzieć jaką ciekawostkę, o której oczywiście pewnie wszyscy wiedzą, ale i tak, jeżeli ktoś by nie wiedział, a zresztą ta ciekawostka jest w miarę fajna, że Robert Downey Jr. <clears throat> trafiając do Ironmana pierwszego, był świeżo praktycznie po odwyku. I tak naprawdę, gdyby nie ta rola, gdyby nie ten film, nie miałby, prawdopodobnie nie byłby aż tak rozpoznawalny, nie stałby się aż tak rozpoznawalnym aktorem. W tym momencie Robert Downey Jr. jest naprawdę rozpoznawalnym aktorem i to tak naprawdę tylko przez to, że zagrał rolę w Iron Manie i potem przez 10 lat grał tą rolę Ironmana, przez co stał się rozpoznawalnym człowiekiem, bardzo bogatym człowiekiem i wyszedł z nałogu, tak? Naprawdę ta rola pomogła mu wyjść z nałogu, ponieważ Robert Downey Jr. grał na przykład jeszcze przed Iron Manem w takim serialu jak Ally McBeal, gdzie był jeszcze podczas nałogu i podobno nie zależało mu na tej roli, sam o tym kiedyś powiedział. Ja go widziałem tam w tym serialu i no powiem, że nie było to takie złe, aczkolwiek no rzeczywiście bardzo szybko stamtąd go zdjęli, ponieważ on trafił tam, potem chyba był tam przez 3 odcinki, 4 i trafił, z tego co wiemy historycznie, trafił na odwyk. Więc generalnie, no cóż, musieli go zdjąć. Zrobili oczywiście scenę, jak go stamtąd zdejmują, że on się rozstaje z Ally McBeal i koniec. Więc tak, jak już raz mówiłem, ja temu filmu daję 10 na 10, ponieważ Iron Man jak dla mnie jest ulubioną, najlepszą postacią całego MCU, w sensie Marvela. Nie ma chyba lepszego w tym momencie, lepszej postaci. Oczywiście tak, no ja nie mówię, nie doceniam inne postacie, natomiast sam Iron Man i Tony Stark to są postacie tak bardzo zarąbiste, tak bardzo je lubię, że kiedyś, taką mam ciekawostkę ode mnie powiem, moją, znalazłem jakąś panią z Polski, która miała nazwisko Stark i to miałem chyba wtedy, nie wiem, 10 lat, czy coś takiego i znalazłem chyba na Facebooku, czy coś takiego, oczywiście Facebook plus 13, no ale wiecie, kto ma Facebooka od 13 lat? I <laughs> pamiętam, jak zacząłem do niej pisać, czy pani jest z tej rodziny, co tam Stark, Tony Stark i w ogóle, czy pani tam, nie wiem, ojcem ktoś jest Tony Stark, albo mężem, bo Tony Stark, bo tego, bo myślałem, nie wiedziałem, że to jest Robert Downey Jr., <laughs> myślałem, że to jest Tony Stark, więc po prostu zacząłem pisać. Ej, to było takie piękne, ona mi odpisała, że niestety nie i w ogóle, ale wiecie co, no to też świadczy o tym, że jednak to jest jednak moja ulubiona postać i przy tym zostajemy. Ja daję temu filmu 10 na 10, a w przyszłym następnym odcinku znajdziemy się w Iron Manie 2, potem Iron Manie 3, a potem w Avengersach.
Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i cześć.
Jarvis.
Welcome home, sir.
I am Iron Man. You think you're the only superhero in the world? Mr. Stark, you become part of a bigger universe. You just don't know it yet.
Who the hell are you?
Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D. Oh. I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.